Cześć, ja jestem Karla, a to jest Legacy w The Sims 2. No i plan na dzisiejszy odcinek jest taki, aby trochę uszczęśliwić tutaj Lubomira, ponieważ jego wskaźnik aspiracji no nie jest za zielony, jest wręcz czerwony, także coś trzeba z tym zrobić. Oprócz tego czekają nas najpewniej urodziny Doriana i coś tam może ze Stefcią się zdarzyć, że może jej w końcu, <laughs> znaczy w końcu, to tak źle brzmi, że może jej zabraknąć, no może odejść się z nami pożegnać, także zobaczymy, jak to wyjdzie. No i pewnie też polecimy jeszcze do biznesu, zarobić więcej pieniążków, bo czemu nie? No bo właśnie, bo Lubomir tutaj ma no naprawdę ten wskaźnik taki już czerwony, nędzny wyrzutek jest z niego, także jak sobie tutaj pójdzie i zje coś sobie na śniadanko, to sądzę, że pisać blog o muzyce i tańcu, myślę, że możemy to zrobić, zatańczyć z kimś i rozmawiać o hobby, dobra, to porozmawiać o hobby możesz z Teodozją, o muzyce i tańcu, no bo to jest twoje takie przewodnie hobby, tak, on się bardzo tym interesuje. Alojzy tam grabi listki, jak skończy grabić listki, to w sumie może sobie coś zjeść, a Balbinka jest w pracy i wraca o 13, więc być może wieczorem... Czekaj, czy ty pracujesz? A, masz dzisiaj wolne. Więc wieczorem sądzę, że Lubomir i Balbinka to mogliby się wybrać na jakąś randkę, żeby no właśnie trochę tak Lubomira może uszczęśliwić. O, ciekawe, chciałbyś porozmawiać ze swoją byłą. No dobra, no możesz zadzwonić do Niny, czemu nie? Zapytać, jak tam życiem. I chciałbyś z nią pograć, ale to trzeba by było ją zaprosić, także no nie wiem, no nie wiem. O proszę, Balbina dostaje awans, fantastycznie. I chciałaby poprawić kondycję, więc sądzę, że ty byś mogła w sumie pójść na basen. Chociaż z tego co pamiętam, ona jest chyba, no jest trochę leniwa, no ale jednak w tym całym wojsku pracuje, tak? To jest jej w tym celu życiowym, także no skoro sama też tutaj chce poprawić kondycję, no to okej, no to jak chcesz, to bierzesz samochód. Ona sobie pojedzie po prostu sama na basen i sobie troszeczkę tam chociaż może byśmy Lubomira też wzięli i oni by potem poszli już na randkę. Albo dobra, nie, jednak nie, jednak to odłożymy to całe dbanie o twoją sylwetkę na potem, bo ty jesteś w miarę szczęśliwa. Ty się weź tutaj, idź kobieto ogarnij. I w sumie Lubomir też by mógł się ogarnąć, typu, że jeszcze wziąć sobie prysznic czy coś takiego przed wyjściem. Jak oni się ogarną, to pojadą sobie na randkę. Dobra, oboje są już tutaj ogarnięci, także proszę bardzo tutaj zapytaj, czy umówisz się ze mną, tak? O, oczywiście zabawiona, gramy, tańczymy, rozmawiamy, także proszę cię uprzejmie, porozmawiaj sobie z nią. Połaskoczcie się tam, ale widzę, że coś wam ta pogawędka nie wyszła, możecie trochę potańczyć. Stefcia, masz godzinę do przyjazdu samochodu, z tego co widziałam ostatnio. A raczej wątpię, że dostanie dzisiaj awans, bo to jest jej pierwszy dzień na tym nowym stanowisku.
A mając moda, który sprawia, że no jest 75% szans na to, że Sim dostanie awans, jak ma wszystko to wymagane, no to może być tak, że może jej się nie poszczęścić i może potem czekać 3 dni, żeby znowu pójść do pracy, ale zobaczymy. Dobra, wydaje mi się, że to chyba już najwyższa pora, żeby tutaj oni pojechali na parcelę publiczną i sobie coś zjedli. No a Lubomir to chyba ma dalej ten garnitur, który miał na swoim ślubie. <laughs> Zapomniało mi się zmienić. Dobra, widzę, że tam chciałbyś jej dać buziaka i pewnie jakieś flirty, masowanko i te sprawy, także proszę cię bardzo, możesz to uczynić. Pójdą sobie coś zjeść, a potem sądzę, że pójdziemy sobie do jakiegoś klubu, żeby sobie mogli potańczyć, no bo z racji, że oboje mają tutaj hobby wobec tańca, to w sumie byłoby spokojnie. Dobra, poprosimy danie dnia, bo mi się nie chce wybierać. Jakąś dobrą zupę niech nam pani tutaj da. No, to fajną zupę dostali, naprawdę. Dobra, to możecie sobie wznieść jeszcze tutaj toast. Za wasz związek, za was i takie tam... Halo, mieliście wznieść toast. Jak ja nie lubię, jak to się tak zacina, że oni mieli wznieść, ale nie wznieśli i ogólnie i łaskotana i urządzić przyjęcie. W sumie możemy urządzić, czemu nie? Całujemy się gorąco. No to sądzę, że wiesz co, że my byśmy już może tutaj wzięli i byśmy sobie zapłacili rachunek i pojechalibyśmy sobie gdzie indziej. Na przykład do nocnego klubu, żeby sobie potańczyć, tak, tak. Dobra, to tak po prostu sobie potańczcie razem, czemu nie? Nie jakieś tam wolne tańce, tylko takie po prostu zwykłe tańce taneczne. <laughs> A do tych gorących pocałunków to wy może sobie siądźcie tutaj w takim kąciku dla VIP-a. <laughs> Tylko ty chyba go teraz właśnie zablokowałaś, także weź tam się... No nie tak chciałam. Hello. Czemu to nie działa tak, jak ja chcę? Okej, siądź. No ej, ale czemu on się tak od niej odsuwa? Halo, co jest? Okej, dobra, w końcu siedzą koło siebie. No ileż można było? Proszę bardzo, gorące pocałunki. Dobra, macie randkę marzeń, także sądzę, że możemy już tutaj... Chociaż ta randka sama się zaraz skończy. Chcieliby bara bara, no dobra, no to go, go do pojazdu w takim razie. I proszę bardzo, bara bara. No i randeczka się skończyła. Także sądzę, że teraz możemy w sumie sobie jeszcze pojechać na basen i tutaj Balbinka może sobie poprawić kondycję pływając, znaczy na basen. Ja mówię na to basen, a to jest siłownia przecież, ale tam też jest basen, więc no, wszystko jasne. Chociaż w sumie skoro są tutaj urządzenia wolne, to możecie sobie poćwiczyć na urządzeniach, czemu nie? Ty też możesz troszeczkę, chociaż ty masz już sprawność, także nie ma potrzeby, żeby on tutaj ćwiczył. A to sobie usiądź na ławeczce i sobie poczekasz na nią i tyle. No już w zasadzie chyba udaje się poprawić tą sylwetkę, także tam kondycja, to możesz się pójść ogarnąć i będziemy spadać do domu. No okej, to w sumie oboje są dosyć mocno tutaj szczęśliwi, także bardzo fajnie, że udało się zadbać o to ich szczęście. To możemy sobie jechać do domu. O kurczę, bo już 6 rano się zrobiła, także no całkiem niezły wypad im tutaj wyszedł. No tak widzę, że Balbinka to bez problemu, bo akurat poniedziałek będzie miała wolny, ale z tego co patrzyłam, właśnie Lubomir ma na 10, także No może coś tam zdąży się zdrzemnąć, jak wróci. Zobaczymy. No i Stefcia wróciła i nie dostała awansu, ale widzę, że jeszcze raz pójdzie i raczej powinna dostać. Także no spoko. Miejmy nadzieję, że się doczeka tego następnego razu pójścia do pracy. Okej, wrócili tutaj nasi randkowicze i właśnie kładą się do spania. Więc jak tylko Teodozja się troszeczkę ogarnie, to pojedziemy sobie na parcelę publiczną, zarobić do biznesu. Wybrałam tutaj nasze rękodzieła, żeby jakoś spróbować rozkręcić ten biznes. I wydaje mi się, że możemy tak trochę słabo zarabiać tutaj, bo no jak są rzeczy, które kosztują 58, a są rzeczy, które kosztują 310, to simowie zawsze będą wybierać raczej te tańsze rzeczy. A dlatego też wydaje mi się, że dlatego właśnie tak, o, tu jeszcze nawet są przecież te tace są po 37, także nie wiem, może spróbujmy podnieść ceny dla wszystkiego, żeby było drogo, może wtedy to tam nam coś da. Już jakiś czas mamy ten biznes, więc sądzę, że taka cena, droga cena będzie ceną spoko. O proszę, Teodozja chciałaby się stać wiedźmą. Znaczy w sumie nic dziwnego, no jest simem z wiedzą, tak? I ona tam w ostatnim odcinku chyba poznała jakąś wiedźmę i się z nią nawet lekko zaprzyjaźniła, także w sumie moglibyśmy się za to zabrać. Czemu nie? Okej, ale Alojzy będzie sobie tutaj uzupełniać, niech on sobie tam ćwiczy tą umiejętność uzupełniania, a Teodozja może sobie sprzedawać, chociaż ona w sumie tą sprzedaż też ma już wymaksowaną, mi się wydaje, już masz złotą rangę, także okej. Także już wyżej mieć nie może. No proszę, Alojzy właśnie ogarnął sobie srebrną rangę magazyniera. No spoko. Swoją drogą przydałby się krytyk, bardzo przydałby się krytyk tutaj, żeby nam wystawił jakiś ten pochlebny artykuł, bo no kurczę, no strasznie słabo to idzie, ten biznes. No nie, no ci ludzie nie chcą kupować, no co ja mam robić, no. Jak ja mam prowadzić biznes, jak przychodzą mi klienci, którzy sypią mi minusowymi gwiazdkami i cokolwiek do nich zrobię, to nie, to źle, to weź się odczep. Widzę, że Teodozja powoli robi się głodna dosyć mocno. I chyba to jest dobry moment, żeby po prostu zamknąć ten lokal. No, kto kupił, ten kupił. Ile zarobiliśmy, tyle zarobiliśmy, ale no nie bardzo widzę prowadzenie tego biznesu. Nawet jeśli chodzi o takie zdobywanie po prostu tych gwiazdek i tych poziomów, to strasznie słabo nam idzie. Dobra, jedziemy do domu i powiedzcie, ile zarobiliśmy. No 1200 teoretycznie, więc nie było tak źle, jak na cały dzień pracy. O kurczę, 12 godzin praktycznie tam byli. No nieźle. Właśnie wywaliło mi grę. Super. Okej, to wracam do nagrywania po problemach technicznych. Jakby co, to wyrzuciło mnie wtedy, kiedy chciałam zmienić wygląd. Być może jest to spowodowane tym, że zainstalowałam sobie chyba 3 nowe fryzury, nie wiem. Ale jak próbowałam teraz jeszcze raz zmienić wygląd, to wszystko było spoko, także no nie wiem, coś może źle zaczytało albo coś.
Dobra, Stefcia, bo ty tak trochę nie masz co robić i tak w sumie to masz wszystko to, co powinnaś mieć do tego awansu. Weź ty tam sobie rób te wszystkie swoje różne te rzeczy i tyle. Chwila, moment. Lubomir, ty powinieneś chyba do pracy jechać, co nie? No właśnie. Wiesz co, to jest niczyj samochód, także może być twój i ty sobie nim jeździ do pracy po prostu. Dobra, ty potrzebujesz umiejętności do pracy, także proszę cię uprzejmie, idź sobie zdobywaj te umiejętności do pracy, a potem możesz zadbać o swoje hobby. Dzieciaki właśnie wracają ze szkoły i ty widzę masz czwórkę plus i... A ty masz czwórkę po prostu, okej. Młody ma urodziny w zasadzie teraz za jeden dzień, bo zaraz będzie 18, więc mu się zmieni. Także we wtorek. No okej, to we wtorek urządzimy sobie przyjęcie, bo tutaj Lubomir bardzo by chciał, także zrobimy młodemu przyjęcie, żeby było. Widzę, że bardzo byś chciał psa nauczyć jakiejś komendy. No tylko tak trochę jesteś zmęczony, także no nie wiem, czy ci się uda, ale w sumie możemy spróbować. Co ty masz? Prosić, turlać lub dawać głos. To może niech się nauczy turlania. Dobra. I właśnie widzę, że tutaj Lubomir sobie osiągnął platynową aspirację życiową. Także to musiało być chyba zaraz, no to jest w sumie jego następne wspomnienie po randce, więc to w sumie dosyć niedawno musiało się stać. Także fajnie, Lubomir. Balbinka, tobie już wystarczy chyba, co? Weź tu jeszcze choć pójdziesz, podasz jakiś obiad i pójdziesz do spania chyba, bo będzie ona też w sumie, chociaż jutro nie idziesz do pracy, no ale ona rano wstaje, także lepiej, żeby sobie tam nie rozregulowała tego swojego trybu. Balbina, ty miałaś podać obiad. Dlaczego obiadu... Albo podałaś? Nie, to jest spaghetti. A miałaś podać tego pstrąga chyba w... Nie, sandacza w papajach, okej. Czyżby... Aha, chyba wiem dlaczego. Bo ona to wstawiła do piekarnika i Teodozja się na to rzuciła tak właśnie. Okej, dobra. No, to już niewiele, niewiele brakuje. Dzieciak ma już na czerwono tą energię, ale póki sam nie stwierdzi, że no właśnie ma dość, ale... To możemy zaznaczyć, że chciałbyś nauczyć turlać, bo tam niewiele zostało, także... A ty co, psie, głodny jesteś? No to już go, go do miseczki i sobie jedz. Nie sęp tam jędzonka. Dobra, Alojzy, chodź, nie dbaj o siebie, nie dbaj o siebie, tylko tutaj musisz podejść, bo tutaj trzeba młodej pomóc z lekcjami. A to co? Aha, Teodozji się przytyło, no dobra. Zdarza się, ale to chyba masz jeszcze... A jeszcze masz tą normalną sylwetkę, no właśnie. Dobra, Julita, weź poproś tutaj Alojzego, żeby ci pomógł przy tych lekcjach. No dobra, udało się tutaj pomóc przy lekcjach, także Julita możesz sobie tutaj pójść pooglądać telewizję, a ty możesz wziąć prysznic i pójść do spania. Florian w sumie trochę podespał, także chodź tutaj, Florian. Może nauczysz Florka do końca tej komendy. Okej, Florek nauczył się ładnie komendy. I chciałbyś, aha, że jest chwalony i uczy się prosić. Możemy cię pochwalić za coś?
Zasiadanie na meblach to tak niespecjalnie. O nie, <laughs> włamywacz! Kurczę, w poprzedniej wersji tego nie było, także okej. Ale mamy alarm. W sumie to, czy myśmy kiedyś mieli włamywacza? Być może. No, pewnie na auto się rzuci, no. Ale nie ma, nie ma. Nie zdążysz ukraść. Tutaj policjant już na miejscu jest. Okej, policjantowi się udało tutaj schwytać tego. Serio, młody, dopiero rano ci się ogarnąłeś, że no dobra, no możesz spróbować, ale nie wiem, czy dasz radę odrobić tak przed szkołą. Może się ewentualnie trochę spóźni. Ty lekcję odrobiłaś, także spoko. W sumie to jak tam twoja ta relacja, Teodozja, z tą całą czarownicą? No, jeszcze trochę wam tutaj brakuje do tego, żeby się zaprzyjaźnić. Więc, ale w sumie możemy ją zaprosić, może niech sobie trochę pogadają czy coś. Okej, widzę, że Florian się wyrobił. Jeszcze się nawet załapał tutaj na autobus do szkoły i pracę domową sobie ładnie odrobił. Czuję się też całkiem nieźle, także spoko. No, pokaż Balbina, ile tam tych rachunków przyszło. 2900, to tak nie jest źle. No, aktualnie nie mamy problemów tutaj finansowych, także spoko. Się udaje tutaj zapłacić za każdym razem rachunki. Ale no były takie czasy, że było ciężko. No jak tam, Teodozja? Czy już masz taką opcję, że o, może... A jesteście przyjaciółkami tymi najlepszymi, czy... Jeszcze nie... Aha, no dobra, no spoko, ale to jak jest taka opcja, to niech cię tutaj przemienia. Także okej, Teodozja jest tutaj wiedźmą. Swoją przyjaciółkę możesz już pożegnać, bardzo ci dziękujemy. No to skoro jest już czarodziejką, to mogłaby coś tutaj poczarować, tylko kurczę, w tym domu nie ma miejsca. Naprawdę nie mamy miejsca, żeby... Chociaż tutaj, dobra, tutaj jest takie miejsce, żeby miała tą swoją księgę, a natomiast na kociołek... Kociołek musimy gdzieś tutaj na zewnątrz wystawić chyba, bo po prostu w domu nie ma miejsca. Chociaż na razie nie wiem, czy jest sens, żeby... Po co jej ten kociołek cały, nie? No co ona tam może w sumie robić te składniki, ale na razie składników raczej nie będzie mogło, nie będzie po prostu robić, bo będzie sobie tylko zgłębiać tą naukę światła. Okej, dzieciaki właśnie wróciły ze szkoły i widzę, że Florian przyprowadził jakiegoś dzieciaka, który jest takim po prostu sobie miastowym, no spoko. Dobra, robimy przyjęcie i na przyjęcie zaprosimy w sumie całą naszą rodzinę raczej. Tego, kogo się da. Aha, dobra, więcej nie możemy, okej. Jest 18, ale spoko. Młody jeszcze nie dorasta z tego względu, że mam fiksa na to, żeby Podczas przyjęcia gra nie wymuszała postarzenia się Sima. Dopiero jak przyjęcie się skończy, to on by chyba automatycznie dorósł, jeśli podczas przyjęcia by nie zdmuchnął świeczek. No i dobra, chodź młody, zdmuchniesz sobie świeczki. Okej, i tutaj Florian dostanie pogoń za bogactwem. I widzę, że kręci go ten logika, sprawnie fizycznie odrzuca świetny kucharz. No spoko, tak wybrałeś, tak masz. Nie, nikogo nie będziesz postarzać. Wszyscy teraz mogą się wziąć i poczęstować ciasteczkiem. O kurczę, w sumie pierwszy raz widzę coś takiego, że rzucić dobre zaklęcie. W sensie zazwyczaj Simowie, którzy byli tutaj magami, mieli coś takiego, że po prostu rzucić zaklęcie chcieli. Ona chce rzucić dobre zaklęcie, a obawia się rzucić złe zaklęcie. Ciekawe. Czy to w jakimś stopniu zależy od charakteru? Może dlatego, że ona jest bardziej uprzejma niż zrzędliwa? Czy może dlatego, że po prostu jest dobrą wiedźmą? Nie wiem. Okej, impreza się skończyła, była dobrą zabawą, także fajnie. Widzę, że Julita by chciała odrobić lekcję, no to idź i odrabiaj przed szkołą jeszcze. Ty młody, nie chcesz odrabiać lekcji, za to czy tego psa nikt nie wykąpał, tego psa trzeba wykąpać. A jakie ty masz tutaj... Aha, zarobić 100 tysięcy. No to ładnie. To tak tylko dodam, że wcześniej miał pragnienie, w sensie cele życiowe, że 6 zwierzaków osiąga szczyt kariery, ale no, że wywaliło grę, no to nie ma. Dobra, chodź Teodozja, sprawdzimy twoje możliwości, zobaczymy, jakie dobre zaklęcia mogłabyś rzucić i spróbujemy przygotować składniki. Może zróbmy to najtrudniejsze, czyli smocze łuski, esencja światła, mistyczny pył i te księżycowe. Okej, wydaje mi się, że wszystko, co powinna mieć do zaklęcia, to ma. Tylko nie wiem, czy to zaklęcie to tak masz rzucić o tak o. Tylko które to teraz było? <laughs> Jak się nazywało? O, to jest pytanie. A dobra, już wiem, jak się nazywa. Proszę bardzo, rzucaj. Ciekawe, czy jej wyjdzie, bo czasami jest tak, że im te zaklęcia nie wychodzą. O, akurat na powrót tutaj i balbinki, i dzieciaków. No, i jest to, co właśnie myślałam, że tutaj na całą parcelę pada takie promienie, lśnienie i ogólnie. A w sumie nie na powrót dzieciaków, tylko na powrót tutaj Floriana, no bo on wraca wcześniej jako nastolatek. Skoro młody chce tak dużo zarabiać, to może poszukałby pracy. Tutaj najwięcej nam dają, także bierzemy sobie prawo, proszę bardzo. A logikę akurat masz i dzisiaj pracujesz, także w sumie mógłbyś już nawet pójść do pracy i zarobić. No poza zabawą tu niczego mu nie brakuje, także okej, niech idzie sobie i zarabia. O, Lubomir wraca z awansem, fantastycznie.
Brawo, Lubomir. No to tak sądzę, że do 8 poziomu mógłby jeszcze dotrzeć, także jeszcze dwa awansiki i będzie dobrze. Albo możemy się umówić tak, że on za niedługo będzie się stawał emerytem, więc dopóki jest dorosłym, może awansować, a jak będzie emerytem, to już takie stanowisko będzie miał do końca i tyle. Może tak być w sumie. Ciekawa alternatywa tutaj. Widzę, że tutaj Julita chciałaby rozpocząć kolejny etap bez problemów. Okej. I faktycznie ona za 2 dni stanie się nastolatką. Dość szybko to zleciało. To wydaje mi się, że teraz to Florian będzie z Alojzem jeździł na te biznesy, bo skoro on też tutaj ma tą pogoń za bogactwem, no i chce dużo zarobić, to będąc na biznesie będzie mu się tam spełniało, że ileś tam zarobił. Bo w sumie Alojzy ma na przykład, no, że udało mu się 10 tysięcy zarobić, chociaż tutaj 5 tysięcy, chociaż to teoretycznie są jego biznesy, ale wydaje mi się, że ty też miałaś chyba, no właśnie, że 5 tysięcy i że 10 tysięcy, bo jeździła razem z nim. Widzę, że chciałabyś odrobić pracę domową przed szkołą, Julita. No proszę cię uprzejmie, możesz odrabiać, tylko potem nie wiem, czy zdążysz naprawić sobie zabawę. Ty za to nie chcesz odrabiać pracy domowej, także coś czuję, że możesz pójść niedługo do szkoły i dostać tróję, a jeśli będziesz miał tróję, to mogą cię wywalić z pracy, także... <laughs> O kurczę, młoda właśnie przed chwilą zepsuła chyba ten telewizor i Teodozja ją karci za to. No nieładnie tak psuć telewizor, naprawdę nieładnie, Julita. Chociaż ten telewizor to już tyle stoi, ale mamy też wannę zepsutą, chyba toaleta któraś była zepsuta czy coś, także majster ma przyjechać. O, Florian zepsuł przed chwilą śmieciarę. Stefcia, ty chyba dzisiaj idziesz do pracy, także trzeba tutaj przypilnować, żebyś ty na pewno się dobrze czuła przez cały dzień. Także może dam, żeby po prostu się odprężyła na łóżku i tyle. Albo może niech robi co chce, może wtedy będzie lepiej. O, Artemia, siema Artemia, możemy cię powitać w sumie, czemu nie? Dobra, płacimy rachunki. Ty jesteś głodna, to idź sobie coś tam zjedz, potem możesz sobie skorzystać i logiki byś chciała się nauczyć. No możesz w sumie sobie ogarnąć, chociaż na co ci ta logika? Na co ci ta logika? Niepotrzebna. Dobre zaklęcie, okej, dobre zaklęcie możemy zaznaczyć. To może weź tam idź, zrób jakiegoś robota w sumie. Oho, Florian wrócił właśnie ze szkoły i jeśli nie będzie odrabiał lekcji, mogą wyrzucić go ze szkoły średniej, a mój szef mówi, że pozwoli mi pracować na pół etatu pod warunkiem, że nadal będę miał w szkole dobre oceny. Aha, dobra, czyli trzeba tutaj... No ale co ja poradzę, jak on nie ma takich pragnień, że chciałby odrabiać prace domowe, no to trudno, no. Teodozja wywołała pożar, bo wstawiła do piekarnika rybę i tak jakby potem miała zakolejkowane, żeby robić roboty i no cóż, zapomniałam, że to tak działa. Ale w ogóle nikt się tym pożarem nie przejął, nawet sprzątaczka tutaj, która była w kuchni, jakby luzik. Nie takie rzeczy w życiu widziałam, co nie? Tylko że w sumie jako nastolatek raczej mu się nie pojawi pragnienie odrabiania tej pracy domowej, więc chyba będę musiała go tutaj Nakłonić, żeby on to wszystko odrobił, żeby chociaż dostał czwórkę, żeby mógł sobie utrzymać pracę i żeby go ze szkoły nie wyrzucili. No jednak zależy mu na tym, żeby chociażby pójść na studia, więc żeby pójść na studia, trzeba się uczyć, także możemy to podciągnąć, że no jednak mu tam zależy, tak? Właśnie Julita wróciła. O, Julita wróciła z piątką. No w końcu, jakaś poprawa. Stefcia, ty niedługo jedziesz chyba do pracy, co nie? No, tak w zasadzie już. O, oprócz tego, że mogłaby trochę więcej podespać, to naprawdę idealnie się czuję, także mam nadzieję, że dzisiaj, Stefcia, wrócisz z awansem, osiągniesz sobie szczyt i ogólnie odejdziesz, pożegnasz się z nami szczęśliwa. Znaczy nie, że ją poganiam, co nie, ale już naprawdę jej niewiele tutaj czasu zostało, bo pewnie 70 dni dożyje, a ma 68. O, młoda chciałaby zrobić sobie orła na śniegu. No proszę cię bardzo, uprzejmie, idź i rób. Lojzy, posprzątaj te śmieci. Znaczy on wywalił te śmieci, bo chciał je wyrzucić, tylko że przyszła ta Julita i Julita miała zaznaczone, żeby bawić się z nim w łapki, więc no tak wyszło, nie? Dobra, Florian wrócił z pracy, także Florian, chodź tutaj sobie pograj trochę wrzutki i zaraz pójdziesz i będziesz odrabiać te wszystkie prace domowe, no bo nie mogą cię wyrzucić chłopie ze szkoły, no halo. No trochę, trochę powagi, tak? Dobra, zabawa zapełniona, także dajesz, dajesz, Florian. Odrabiasz, chociaż zmęczony jesteś, no to najwyżej się zdrzemnie na chwilkę, a potem dokończy to odrabianie. Okej, tutaj Florianowi już niewiele brakuje i chyba mu się udało, tak, bo zeszyt znikł, także fajnie, o, akurat Stefcia też wróciła z awansem, fantastycznie, także brawo, brawo Stefcia, tutaj udało ci się. Miała dosyć mało czasu, bo w sumie jak ją tutaj wprowadziłam, to ona była chyba już w połowie życia dorosłego, czy jakoś tak. I chociaż może była na początku, ale zanim ona ogólnie ogarnęła sobie tą pracę, to chyba trochę minęło, tak mi się wydaje, także no fajnie. Zaraz, ale ona jest iluzjonistką, a czy to nie... To tutaj nie było jakoś inaczej? To było takie to strasznie trudne słowo. Nieważne. Nie wchodźmy w szczegóły, naprawdę. Chodź, masz sałatkę, zjedz sobie sałatkę. Weź sobie prysznic. Chcesz coś tam porzeźbić, to sobie porzeźb, a potem idź do spania. W sumie to widzę, że tutaj chciałbyś kupić grę przenośną, Florian. I sądzę, że mógłbyś to kupić, zwłaszcza że tutaj ma też zainteresowanie wobec gier, także można by w sumie pojechać do centrum i kupić mu grę i kupić też mu ciuchy. O nie, piesek jest znowu brudny, pieska trzeba wykąpać. Chodź trochę tutaj się z tym pieskiem pobaw, a potem idź tutaj wykąp tego psa. Jeszcze może zdążysz przed szkołą. Lekcje masz odrobione, także spoko. Julita, widzę, chce odrabiać pracę domową, także proszę cię bardzo, odrabiaj sobie jeszcze przed szkołą. Chwila, chwila, bo Balbina powinna pojechać do pracy.
W sumie czuję się dobrze, raczej nie powinna się aż tak mocno spóźnić, także... O proszę, śnieżyca! A akurat jest śnieżyca, także mają tutaj dzieciaki wolne, no to fajnie. To się na pewno ucieszą, bo zaraz jest weekend, także no spoko. No to w takim razie tutaj możesz sobie wziąć auto i pojechać na kupić ciuchy. To wiesz co, weź już od razu Julitę, bo jest mi potrzebna po to, żebym zobaczyła, jaki ona ma charakter. Pojedziecie sobie do tutaj i kupimy wam ubrania. Dobra, to idź najpierw, młody, kup sobie tutaj tą przenośną grę, a potem pójdziesz sobie kupić ubranie codzienne. I jak gdyby Julicie będę kupować już ubranie na etap nastolatka, nie na etap dziecka, no bo ona za jeden dzień stanie się nastolatkiem, także bez sensu, żeby jej tutaj kupować coś na dzieciaka. Okej, to Florian będzie nosił coś takiego. No a w czym będzie chodzić Julita, to zobaczymy po prostu, jak stanie się nastolatką. Czy ty chcesz kupić psa? No proszę cię. To może bym w sumie zmieniła ci wygląd? Może bym ci dała jakąś inną fryzurę, taką bardziej uczesaną, czy coś takiego, nie wiem. O kurczę, w tym mi się podoba, bo jest tak jakoś w sensie, że te włosy mogły mu troszeczkę tutaj urosnąć i w sumie tak chyba no, spoko to wygląda. Się zastanawiam, czy może jakiejś biżuterii mu nie kupić, bo kolczyków to raczej chyba kolczyki do ciebie nie pasują. Może jakiś zarost? O, może coś takiego w sumie, no spoko. Ale biżuterii chyba tutaj nie kupię, bo tutaj nic nie wstawiłam takiego, nie? Nie wstawiłam. W sumie to możemy kupić też już zapasy, bo tam nie wiem, czy tam się nie kończą. Żeby kupić mu biżuterię. W sensie chodzi mi o to, że może bym mu zegarek kupiła, to musimy jechać na inną parcelę, tam gdzie można kupić biżuterię. Okej, to kupiłam mu tutaj zegarek, także będzie sobie nosić na ręce. Na ręce prawej, tak? Zgadza się. Także tutaj już Florian ma stylówę i możemy w sumie już jechać do domu, naprawdę. Dobra, dzieciaki właśnie wróciły z zakupów. Stefcia, ty masz godzinę do przyjazdu samochodu, także chodź tutaj sobie zjedz coś. Tak samo w sumie ten Florian też ma godzinę. O proszę, Balbina właśnie wróciła z pracy. No fajnie, fajnie. Lubomir, czy ty masz dzisiaj wolne? Nie, zaraz też jedziesz, także przydałoby się, żebyś ty zaraz tutaj sobie wziął prysznic i ogarnął coś do jedzenia. Muszę tu wszystkich po prostu poogarniać. W sumie, Alojzy, ile ty masz już tam tych robotów różnych? 6 czyści bot... Aha, tylko 6 sztuk, no to strasznie słabo nam to idzie. No dobra, tu jest jeszcze 7, no ale to wciąż jest za mało, żeby... No chociaż na jeden dzień może i by starczyło, ale to strasznie mało. Ale może w następnym odcinku się tym byśmy zajęli, tymi robotami. Bo też w sumie chciałam tak W sensie jak zobaczyłam taki patent, że może Teodozja byłaby tą wiedźmą, to tak stwierdziłam, że ona mogłaby sobie zrobić ten taki specjalny fotel, w którym jak siedzi, to jej potrzeby wzrastają bardzo szybko i wtedy mogłaby bardzo często robić te swoje roboty, tak? No tylko, że w międzyczasie muszę zajmować się jeszcze wszystkimi innymi simami i tak się zeszło, że ona tak w sumie niewiele tutaj zrobiła. Także może w następnym odcinku uda się tak trochę bardziej polepszyć tej zdolności, żeby mogła wytworzyć sobie ten fotel, chociaż to nie jest takie proste. Znaczy musi się sporo naprawdę nauczyć i może wtedy będzie w stanie robić te wszystkie różne rzeczy i będziemy mogli sobie otworzyć ten kolejny biznes i może jakoś to lepiej pójdzie niż te całe rękodzieła, bo te po prostu, chyba że może bym tam też coś pokombinowała i zaczęła sprzedawać same te droższe rzeczy, a nie te tańsze, wtedy na pewno byśmy więcej zarabiali. No jakoś to się może ogarnie, mam nadzieję. Dobra, Florian do pracy, tutaj... Halo, a ty jeszcze nie jedziesz do pracy, ale Stefcia za to jedzie już do pracy, także proszę bardzo, uprzejmie was, jedźcie sobie do roboty. A ja kończę ten odcinek, w następnym zajmiemy się czarami, biznesami i tym, że Julita stanie się nastolatką, no Florian też jest nastolatkiem, także będzie tutaj jakieś ogarnianie może przyszłych partnerów, pierwszych miłości i te sprawy. Mam nadzieję, że na wszystko starczy mi pamięci i czasu i ogólnie, że moja gra już więcej nie będzie się wywalać w trakcie nagrywania, bo to jest po prostu strasznie demotywujące, jak już masz takie, że no w sumie zaraz chcę kończyć, a tu no siema, a co powiesz na komunikat, działanie programu zostało zakłócone, zakończone, no, nieważne. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć!